Cześć, siemanko! Z tej strony ProOszust. To nie jest Farming Simulator dwadzieścia dwa, to jest Farming Simulator dziewiętnaście. I chciałam by, bo tu są lepsze mody i tu zrobić też taką serię. Serię. No. No, tu ja jestem oczywiście sołtysem. To jest moja polka. No. Tu jest takie puste miejsce, w której nic nie mam. O, to jest moja przyczepa. No, i to jest moja snopowiązarka. I to jest Ursus trzysta dwadzieścia osiem. No. No i tak się... I to jest mój M T Z! No. I tutaj mam sześćdziesiątkę, która jest też moja. Pokażę wam silnik. No, taki ładny. Wiem, że to mod jest polskie, co dobre. Mój rozrzutnik? No. I co zamierzam zrobić w tym odcinku? Wam opowiedzieć. Ale mam plan na później, żeby kupić taką ciężarówkę, ale to nie na teraz. No. Tutaj gnojówka. No i może pokażę wam trochę jakby wieś. Hops, przez płot. Tutaj. Po niemiecku. To jest mapa Osina Wielka. No, to jest mapa Osina Wielka. Do gry Farming Simulator dwieście dwa. Fajnie zrobiona, jest taka... Są na niej dwa gospodarstwa moje. Tamto. I tu najbardziej lubię to, że tu jest tak, że na przykład jest klimat, że tu są też takie inne, wiesz, na których raczej nie mogę na przykład nic pootwierać, ale że jest klimat. No. To na tej mapie po prostu lubię. Tu jest sklep z filmu. Sklep z filmu Ukryci. No i jeszcze chciałbym wam pokazać skup.
Połowę gospodarstwa. No. Tutaj ma taki, taki, wiecie, też jakieś gospodarstwo. Tu coś jest. I tu są ogólnie skupy. To chyba miało coś być, ale się po prostu zbagowało. No. I no. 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 Co możemy zrobić? Chciałbym też wejść w ten tryb jakby budowania, żeby sobie postawić kurnik. Aż poczekaj. Tu się No. Kurnik musi być w gospodarstwie. No. A jeszcze zapomniałem czegoś postawić. Tak. Silosu na kiszonkę. No. No. I może trochę o maszynach powiem. I tu jeszcze mam o taki pług. Kultywatora. Chciałam sobie coś zakupić razem z wami, widzowie.
O. Kurwa, to dzisiaj chciałem po prostu z widzami sobie kupić. No to sobie po to pojedziemy naszym M T Z-em. No. Przepraszam, może, że tak trochę jakby czuć, że jakby mam coś na wzór. Jakby, że, bo byłem po prostu, miałem kowida dwa tygodnie temu i no nie kowida, tylko coś bardziej, coś na wzór tego i, i można posłyszeć trochę. A co uważam o, o sytuacji na granicy? Uważam, że po prostu Ukraina jest już przegrana. No. <clears throat> Widziałem wiele komentarzy, które mi za jakby się spodobały i które trochę mniej, ale ogólnie to są ciekawe. Piszcie więcej komentarzy. A ktoś na przykład, nie wiem, ma, nie wiem, coś się nie podoba, czy nagrywać to, to po prostu mówcie, co mam poprawić. Po prostu jeszcze, już tam wam coś powiem, co będzie na dwadzieścia subskrypcji. Na dwadzieścia, no to będzie trzeba zrobić coś fajnego. Takiego wow, wow. dwadzieścia to się takie rzeczy robi. Bo to będzie już na każde chyba zerem trzydzieści coś zrobimy, czterdzieści. Nie. I to jest farming, kurde. To jest farming. Czasami się po prostu nie da. Chcesz grać realistycznie, to ci jakiś Jakiś wariat wjeżdża. Tak to działa. Tak to działa. To normalnie. Czasami to jest denerwujące. A. Pałka to deska? Fajnie zrobione. Tu trochę bokiem będzie. No. No. Tu będzie myślę tak, że ta seria druga to myślę, że ta seria będzie rzadsza. Myślę, na razie myślę około ta seria raz na dwa tygodnie, coś w takim stylu zrobimy z tej serii. A tak to zrobimy na przykład dwa, a tak to będą z, z, z dwudziestki dwójki z serii drugiej. Odcinek raz w tygodniu i z serii pierwszej. Tak to jest, będę próbował się tego trzymać, a jak czasami się nie uda, to to źle. No. Zostawcie łapkę w górę i subskrypcję z dzwoneczkiem. Dziękuję. Do zobaczenia. Pa.